Przemierzam dzikie tereny, z dala od ludzkich osad i zasięgu telefonu. Moja sytuacja jest dość poważna, bo nie zabrałem odpowiedniego ubioru, a wilgoć i chłód sprawiają, że ciepło uchodzi ze mnie szybciej niż ze świeżego tosta. W plecaku mam tylko odrobinę wody i jedzenia, a także krzesiwko i nóż. Zbliża się wieczór, pora więc pomyśleć o obozie i rozpaleniu ogniska. To, co wydarzyło się później, już niedługo. Zacznijmy od początku.
Dzisiaj już od samego rana wpatruję się w niebo. Od dwóch dni pada i nie zapowiada się, żeby było lepiej. Przypuszczam, że dzisiaj znowu będzie padać. Jednak to wcale nie oznacza, że musimy siedzieć w domu. Z jednej strony wyobraźmy sobie sytuację, w której będąc gdzieś na wędrówce, wychodzimy w deszczu i to może całkowicie przekreślić nasze szanse na osiągnięcie zamierzonego celu. Ale są też takie sytuacje, w których wyjście w deszczu to jedyna opcja i wtedy musimy sobie poradzić. Wszystko dookoła jest mokre, ziemia jest nasiąknięta wodą. Nie dość, że ostatnio padało, to jeszcze przez dodatnią temperaturę topnieją śniegi, więc warunki nie należą do najłatwiejszych. Postanowiłem jednak, że zrobię wszystko, żeby w takiej sytuacji poradzić sobie ze zrobieniem ogniska. Może i wyjścia w teren w taką pogodę nie należą do najprzyjemniejszych, jednak z pewnością umiejętności, które nabędziemy, w przyszłości okażą się nieocenione. W taki sposób, że będziemy działać nie na zasadzie co zrobić, jak to zrobić, ale będziemy działali na zasadzie odruchu, tylko pyk i robimy to, co trzeba. I robimy to dobrze przede wszystkim. Postawię się dzisiaj w sytuacji osoby, którą spotkały ciężkie warunki podczas marszu, z dala od ludzi, więc trzeba będzie sobie poradzić. Dlatego zmienimy nieco klimat. O, tak lepiej. I zaczynamy.
Jestem więc w odległych krainach. Przede mną próba umiejętności. Muszę rozpalić ognisko, by przetrwać tutaj kolejną noc. Okolica nie wydaje się zbyt przyjazna, jednak powinno być tu bezpiecznie. Martwią mnie kłębiące się ponad moją głową ciemne chmury. Wokół mnie mnóstwo drzew, które mogę wykorzystać. Sęk w tym, że są bardzo wilgotne.
Ponieważ podłoże jest mokre, do izolacji ogniska od ziemi wykorzystam platformę zrobioną z bardzo użytecznej rośliny, która porasta często tereny przy zbiornikach wodnych czy rzekach. Na górę kładę wilgotną trawę, później zobaczycie w jakim celu. Na chrust nie muszę przygotowywać platformy, wystarczy, że będę odkładał gałęzie na kępach trawy i pnączy na ziemi, które już same w sobie zapewnią odpowiednią ochronę.
Jeżeli tylko wiemy, gdzie szukać, to znajdziemy odpowiednie i suche materiały. Tą roślinę zbierałem już jako podstawa do mojego ogniska, ale te najmniejsze części i najbardziej suche przydadzą się... Właśnie. Słyszycie, jak mi to... Słyszycie, jak pod nogami strzela. Te najmniejsze części przydadzą się także jako pomocnicza podpałka.
Jest ona pusta w środku, więc błyskawicznie schnie. Zajmie się ogniem szybciej niż drobne patyczki, które przygotowałem na podpałkę.
Jeżeli będąc w podróży zabieramy herbatę ze sobą, ale zabierzemy jej zbyt mało, albo po prostu nie mamy możliwości do kupienia więcej, zawsze można ją zaparzyć po raz drugi. Kiedy wykorzystamy już tą herbatę i osuszymy woreczki, możemy je wykorzystać jako rozpałka do ogniska.
Wszystko przygotowane. Zaczynamy.
To jeszcze nie jest czas na gruby chrust, jednak przyłożyłem go już do ogniska, żeby schnął. Kiedy zbierałem drewno w rękawiczkach, nie czułem jego wilgoci, ale teraz, kiedy dokładam kolejne gałęzie, czuję, jak bardzo jest mokre. Na szczęście udało mi się rozpalić i nie musiałem obdzierać drewna z kory. Jest bardzo dobry sposób na szybką energię i przy okazji coś ciepłego do zjedzenia. Oczywiście przykrywam, żeby woda zagotowała się szybciej i żeby paprochy nie naleciały mi do wody. A samą menażkę postawiłem sobie właśnie na tej podstawie, więc w żaden sposób mi się tam nigdzie nie przechyla. Nie ma problemu, że przewróci się, wyleje mi się woda. I proszę bardzo, ognisko płonie, można się rozgrzać. Woda mi się za chwilę zagotuje. Moja menażka jest taka, że ma tu gumowe rączki, dlatego nie mogę dać jej całej do ognia. Ładnie też tu widać, jak trawa, którą położyłem na moją platformę, już zaczęła się palić. Dzięki temu dodatkowo wzmacnia ten ogień, który się już pali, nie pozwala mu zgasnąć. Osusza gałęzie, które dołożyłem po bokach. Jest to bardzo praktyczne. Mam tutaj czekoladę pewnej firmy. No i zwykłe płatki owsiane. Czekoladę wrzucam do gorącej wody.
Do całości wsypuję moje płatki. Jest to dość luźna, nazwijmy to, potrawa, więc proporcje zależą tylko od naszych indywidualnych preferencji. Jedynie na co położę nacisk, to niewielka ilość wody, aby gotowy posiłek nie stał się zbyt rzadki. Ja dodałem trzy piąte czekolady, ale jeśli chcemy, aby posiłek był bardziej albo mniej słodki, ilość tą sami dostosowujemy, a płatków dodajemy tyle, aby po napęcznieniu całość zrobiła się gęsta.
Zwykłą czekoladę można zastąpić taką z orzechami lub bakaliami, a płatki na przykład musli. Dorzucić można wiórki kokosowe, orzechy, to co akurat mamy ze sobą lub co lubimy jeść. Ja zaprezentowałem tą najprostszą i najbardziej prymitywną opcję z tego względu, że najczęściej to właśnie te składniki mamy ze sobą. Zawsze zabieram na wyprawę jakąś czekoladę i płatki albo musli, które dają sporo energii, a przy okazji bardzo smacznej, co podnosi morale podczas wyprawy. Czekolada da energię na już, którą zużyjemy szybko, natomiast płatki dodadzą nieco wolno uwalniającej się energii, jeśli przed nami dalszy marsz. Nie zapominajmy jednak, że pełnowartościowe posiłki nie składają się jedynie z cukrów.
Czeka mnie pyszny posiłek. Nie dość, że czekolada poprawi humor, to będzie to dobra energia. Dodatkowo będzie to ciepłe. Odstawię jeszcze na chwilę do ognia, w sumie który mi tu przygasł. Tak to jest, tak się jednocześnie nagrywa, przygotowuje jedzenie i robi ognisko. Ale to wystarczy.
Większą trudnością niż samo rozpalenie ognia jest jego utrzymanie. Gdy wokół sucho, wystarczy rozdmuchać żarzące się węgle, a ogień prędko powróci. Tutaj, kiedy jest mokro, już nie jest to takie proste. Najlepiej dorzucić znów cienkie patyczki albo trawę, która jako pierwsza przejmie ogień i przekaże go większym gałęziom. Należy więc dbać równomiernie o nasz posiłek i cały obóz, ale także i o ognisko, jak o najlepszego przyjaciela. Jeżeli tylko odpowiednio się przygotujemy, poradzimy sobie w każdych warunkach, jednak praktyka czyni nas coraz lepszymi.
Z posmakiem ogniska.
Dzisiaj na szczęście nie padało, więc kolejnym etapem będzie ognisko w samym deszczu, czyli zupełnie inne wyzwanie, gdzie przygotowanie będzie wyglądać już inaczej. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do oceniania i komentarzy. Do zobaczenia!